Witajcie. Dzisiaj znów chciałem wam pokazać grę, która się nazywa S C, S C P. Razem się nie pomyliłem, jeśli chodzi o nazwę. No, chciałem wam też przekazać kilka ważnych wiadomości, ogłoszeń i tak dalej. Kto z was czeka na koniec świata? Jeśli któryś z was czeka na koniec świata, proszę się zgłosić. Proszę mi to, znaczy, no proszę mi napisać mi albo Pawłowi Polskiemu, bo on czeka. Jeśli ktoś mi napisze, to ja mu o tym powiem i tak dalej. Nie zmienimy, okej, nie zmieniamy tematu. Schodzimy w dół. Schodzimy ściąg... Ta gra chyba tylko na tym polega, na schodzenie w dół, ale, ale no... A to ciężkie do zrozumienia. Czemu? Ale... Ale no, trzeba zejść w dół. Nie, co ja gadam, zejść w dół. A już, a już ile to powiedziałem. Trzeba zejść do góry. Ludzie, jeśli któryś z was umie zejść do góry, to szacun. Szacun. No. O, fajna ściana, no ale tak... Okej. Jak już ludzie widzicie, grafika nie rządzi w tej grze. Znaczy, nie wiem, którą miałem część. Ja, jak, o, albo z Containment, z Containment Breach, to będę też... Może jeśli, jeśli mi się będzie chciało ściągnąć. Jak, jak to ściągnę, Containment Breach, to, yy, to oczywiście z niego nakręcę. Okej. To schodźmy w dół. Znaczy co? Ze-, wejdźmy w dół. Zejdźmy. Zejdźmy do góry. Nie no. Jakby ten odcinek nazwać, nie? Ja się tak zastanawiam. Myślę na głos. Zej-, o właśnie, zejdźmy w dół. S C P zero osiem siedem. Zagrajka z... Nie, z, a, z, z, zejdźmy w dół, zag, zejdźmy w górę, zagrajka z, y, z S C P zero osiem siedem. Zagrajka to pomysł Pawła Polskiego. On mi go polecił. Zresztą też ma jedną zagrajkę ze mną. Paweł Polski. Właśnie, postaram się następne filmy robić z moim logo. Moje logo. Wiecie, mimo iż nie kręcę tych, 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 takich gier na razie, ale jestem fanem Gwiezdnych Wojen. Dobra. Jestem fanem Gwiezdnych Wojen i jestem wielkim fanem Resident Evil. Resident Evil. Dobra.
Ile to wideo trwa? trzy minuty i dwanaście i czternaście sekund już. No, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, no i będziemy liczyć. Okej, już dwadzieścia. Teraz. Teraz dwadzieścia sekund. trzy minuty i dwadzieścia pięć teraz. Okej. Aktualnie zobaczmy w bok. Które piętro? Dziesiąte. And this is crazy. So use my number. So call me. Okej. Wybaczcie, słuchawki chciała założyć. Albo nie, zdejmę je. Bo ja chcę słyszeć, czy jak ktoś mnie woła. Jest noc, ja to w noc kręcę. Ciekawe, jaka rozdzielczość. Czemu ta gra polega na zejściu do... Nie, zejściu do góry. Czemu? Nie no. Ja... Dzisiaj widziałem wideo mojego kolegi z podstawówki. Też założył konto na YouTube. On ma już parę filmów. Dziwne, że on z logo Pawła Polskiego robił, jak Jakub Niemczyk, ale zresztą jego filmy też są fajne. Okej. Wiecie, jak, jakie to są znajomości z podstawówki. Też się czasem, czasem sobie oglądam, jak to moi koledzy robią. Ja z nich mam wszystkich najwięcej filmów. Kurde, ale był za dziwnym przez chwilę. czternaście, ludzie. Z czternaście. Czekaj, może zdąży... Właśnie. Może uda nam się zejść do mojego... Zobaczcie, ja tak stoję, idę do przodu. Patrz, ja wam teraz pokażę. Idę, stoję, idę do przodu. Stoję, idę do przodu. Jeśli na... dźwięk z gry jest, to wiecie, że bardzo... Wiecie, znaczy no, to się skapniecie, że gra jest straszna. To potrafi być straszne. Uwierzcie mi. Tego nie pomalujesz. To jest Amelinium. To je Amelinium. Turut, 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 turut. I właśnie. Polecam filmy też Jakuba Niemczyka i Pawła Polskiego. To są zresztą moi koledzy z klasy, ale też są fajne, ale moim wzorem do naśladowania są dwa goście, żeby kręcić gameplaye. P W D P i i Mer Markiple, Markiplier. Nie wiem, taki, ten gościu fajnie kręci zresztą. Właśnie jego cecha to jest taka, że on kręci, póki nie, nie odpuści, póki nie wygra. No chyba, że to jest tak, znaczy nie odpuści w grach takich jak S C P, znaczy sorry, że tak stanąłem. S C P nie odpuści też w takich grach jak Slender, no takich krótkich, no wiecie. Będzie grał do końca. Przegrywa jeszcze raz. No. Markiplier to jest mój wzór do naśladowania. On jest, on jest świetny. Polecam go. I P W D P też jest niezły.
On też ma fajne wpadki, jakbyście zobaczyli jego wideo z wpadkami. O, to jest świetne. Zresztą spoko gość i fajnie można się uśmiać. On fajnie kręci też ze Slendera, którego lubię, ale nie kręcę ze Slendera, wiecie czemu? No zresztą sami się skapniecie. This is... This is scary. Okej, straszna gra. Hala. O fuck. Teraz... Teraz... Teraz, teraz, teraz... Właśnie. Któryś z was wie, co jest na końcu S C P? Wie ktoś was? Was. Czy, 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 czy ktoś to ogląda dlatego, że chce zobaczyć, jak to jest zejść do góry? Bo się boją. Znaczy no, są też goście, którzy się boją, nie? I chcą zobaczyć, co jest, żeby, żeby już nic ich nie wystraszyło. Choć i tak wystraszy, nawet jeśli będą wiedzieli, co to jest. Nie no i tak się zginie na końcu gry. Ja pró- jeśli mi się uda tak do dziesięciu minut dojść do tego gościa, to, to spróbujcie tyłem tego na końcu, spróbujcie tyłem. Bo jest też y, kontest, też jest S C P, tam jest także no don't look at him, nie patrz na takiego jednego potwora. Trzeba, nie wiem, i, trzeba tak, taka moja metoda w to, żeby patrzeć w dół albo do tyłu, do tyłu w dół. A taka sama jest metoda na, na Slendera. Patrz, patrz na, patrz na ziemię. Patrz na buty, bo buty ci nie wystraszą. Slender chce mnie zgwałcić. Nowa mapa. Slender, nowa mapa. Sanatorium. Widzieliście to wideo? Nie no, po, większość was. Większość z was, no. Musiała to widzieć. Nie ma wyjścia. Musieliście to widzieć. Jak nie, to przyjdzie po was pan wpierdol. Nie no, żartuję. Juhu! Pan pierdolicie. Okej. Trzeba zejść na, na dół. Patrzcie, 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 widzicie to? Nie no, debilny jestem. Odbija mi.
Dobra. Dobra, koniec zrobienia z ciebie debilu, z debila. Nie, tak, to jak zobaczyłem tego potwora, to mi też tak oko samo się rusza. Zachowuję się, jakbym był gościem z psychiatryka. Okej, przejdźmy do rzeczy. Bandicam, ja mam taką wersję, że tylko dziesięć minut może kręcić. Bandicam jest lepszy od Frapsa, a Frapsem się ludzie mogą podetrzeć. Aha, większość, większość z was teraz zostało obrażonych, bo kręcą Frapsem, albo w ogóle nie kręcą. Ci, co w ogóle nie kręcą, to mają najlepiej, nikogo nie obraziłem. Dobra, kończę to pięć, znaczy nie, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, to kończę, dobra. Nara. Nara.